Witaj YouTube, z tej strony nesguide2. Moi mili, w związku z dniem 16 maja 2025 roku oficjalnie kończę wojnę z Hololive, gdyż nie widzę większego sensu toczenia z nimi tej wojny. W końcu pojąłem, że bycie VTuberem to jest naprawdę ciężki bochenek chleba. Zrozumiałem to w końcu, kiedy odsłuchałem pewną melodię, która leciała na pożegnalnym live'ie Gawgury. Shiny Smiley Story, Daybreak Version. To ta piosenka, która leciała, kiedy Gawgura żegnała się z widzami. Jej pożegnalny live oglądało ponad 244 tysiące osób. Wszyscy płakali. Wszyscy przesyłali jej donaty na pożegnanie. Wszyscy wspierali jej kanał. I jest jeszcze możliwość wspierania kanału. Ale tylko do końca sierpnia tego roku. Później wspieranie kanału zostanie wyłączone. I ja tutaj z tego mojego miejsca oświadczam, że wojna z Hololive oficjalnie zostaje zakończona. I tu jeszcze jest taka mała prośba do zarządu Hololive. Mam tutaj dla was trzy małe prośby. Po pierwsze, traktujcie tych wszystkich VTuberów, którzy u was pracują, jak członków własnej rodziny. Jeżeli widzicie, że coś jest nie tak, że coś ich gryzie, porozmawiajcie z nimi na ten temat. Szczera rozmowa jest najlepszym rozwiązaniem, żeby się otworzyć. Druga sprawa, jeżeli komuś z tych całych VTuberów umrze ktoś bliski, to bardzo, bardzo bym prosił o danie im 3 dni wolnego. Wiem coś na ten temat. Wiem, bo 5 lat temu straciłem dziadka. Wtedy jeszcze pracowałem. Szef zauważył. Zapytał się, co się stało. Powiedziałem wszystko od samego początku. I w ramach tego szef dał mi 3 dni zwolnienia. Żebym mógł pozbierać myśli. Żebym się uspokoił. I żebym się wziął w garść. Po tych 3 dniach było już dobrze. Wróciłem normalnie wtedy do pracy.
I trzecia, nie wiem, czy mi to nie wyleciało z głowy, trzecia najważniejsza sprawa to żebyście tak bardzo nie naciskali na tych VTuberów. Widzę, że oni się starają. Dokładają się. Starają się ze wszystkich swoich możliwych sił. Pchają jeszcze w swoje większe limity. Wiem, że to brzmi banalne. Może trochę głupie. Ale proszę, nie popełnijcie tego błędu. Bo kto wie, być może Hololive zakończy wkrótce swój żywot. Tak jak to było z Machinima. Takie studio, które tworzyło śmieszne animacje. Oni upadli w 2019 roku. Podobnie jak wy niedługo upadniecie, jeżeli tak dalej będziecie podążać. Dlatego chcę jak najlepiej dla wszystkich VTuberów, żeby im było dobrze. Żeby nie byli tak mocno naciskani z waszej strony. I pamiętajcie, jeżeli was coś gryzie, jeżeli coś was dręczy, porozmawiajcie z zarządem. Oni są zawsze otwarci na rozmowy. No cóż, ja kończę swoją tą rozmowę. Nie chcę tego ciągnąć w nieskończoność. Żegnam. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!